Dziś zajmiemy się granicami przekraczanymi w Granicy Zofii Nałkowskiej. Granica to nie jest słowo jednoznaczne, to jest pojęcie, które możemy rozpatrywać w kilku warstwach. Tytuł powieści należy rozumieć symbolicznie, ma on znaczenie metaforyczne i odzwierciedla wieloaspektową problematykę utworu. Nałkowska stara się ukazać granice, które każdy człowiek w życiu przekracza. Przekraczają je również powieściowi bohaterowie. W sensie dosłownym granica znaczy tyle, co linia rozgraniczająca dwie przestrzenie. W sensie metaforycznym ma ona swoje szersze i różnorodne znaczenia, zamykając w sobie problematykę moralności, obyczajowości, barier społecznych, teorii filozoficznych, a także psychologicznych. No i tak mamy granicę ekonomiczno-społeczną, zwaną również społeczno-polityczną. To jest granica bardzo wyraźna. Ludzi warstw wyższych i nizin społecznych dzieli granica nie do przebycia. To jest podział ludzi według ich przynależności do różnych warstw społecznych. Najlepszym symbolem tego podziału jest kamienica Kolichowskiej, materialnie podzielona w poprzek, w której sufity i podłogi poszczególnych pięter oddzielają bogatych od biednych. Przykładem jest też próg gabinetu Zenona jako prezydenta miasta, czy wejście do ogrodu, podwórze. To jest granica, której nie sposób przekroczyć w sposób niezauważony. Jest ona bardzo wyraźna. Granica moralna to granica, po przekroczeniu której doprowadza się do nieszczęścia drugiego człowieka. I Zenon przekroczył granicę, której nie można przekroczyć bez konsekwencji. Zresztą Zenon przekracza ją wiele razy, na przykład podejmując romans z Justyną, kontynuując ten romans po ślubie z Elżbietą. Zdrada młodzieńczych ideałów to również przekroczenie granicy moralnej. Wydany rozkaz strzelania do robotników to również przekroczenie granicy moralnej. Granica psychologiczna to granica autopoznania, kres ludzkiej możliwości, odkrywanie tajemnic własnej osobowości, psychiki. To jest granica, która jest właśnie pytaniem o możliwość poznania świata i siebie przez człowieka. Jest to granica między tym, co subiektywne, czyli tym, co sądzimy o sobie my, a tym, co obiektywne, czyli co sądzą o nas inni. I Nałkowska stawia tu pytania, gdzie powinna się mieścić ta granica, jak ją rozpoznać, żeby móc siebie i innych prawidłowo zdefiniować.
Granica filozoficzna to pytanie o możliwość poznania ostatecznej prawdy. Zatem, gdzie jest granica między tym, co subiektywne, a tym, co obiektywne? Jakie są możliwości poznania świata? Jak to się dzieje, że własna moralność maleje, a konformizm i proces uległości wzrasta? I gdzie tkwi nieprzekraczalna granica tego procesu? Człowiek według Nałkowskiej ma ograniczone możliwości poznania świata, często więc błędnie ocenia otaczającą go rzeczywistość, błędnie ocenia również samego siebie. I granica odporności psychicznej człowieka to jest granica, przekroczenie której powoduje, że człowiek przestaje być sobą. I Zenon, pozwalając na ingerencję w swoje artykuły, czy też romansując z Justyną, przekracza tę granicę, przekracza ją wielokrotnie i ponosi tego surowe konsekwencje. Tę granicę również przekracza Justyna. Usunięcie ciąży przez Justynę staje się powodem przekroczenia takiego punktu krytycznego i popadnięcia przez dziewczynę w obłęd, a potem oblania kwasem Zenona. Zatem granic jest kilka. Jest to problem złożony i wszyscy bohaterowie powieści Nałkowskiej te granice przekraczają, przekraczają je wielokrotnie. Ale myślę, że to jest taki problem ponadczasowy. Myślę, że wszyscy w życiu takie granice przekraczamy. Czasami świadomie, czasami mniej świadomie.